Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Czy narcyz rozpoznaje Twoją wartość? Narcyz rozpoznaje wartość, którą możesz wnieść do jego życia. Jesteś aktorem w jego scenariuszu. Odgrywasz określoną rolę. Masz do spełnienia pewną rolę, pewne zadania. Twoim zadaniem jest akceptowanie fałszywej tożsamości narcyza. Jeśli tego nie robisz, jeśli nie wierzysz w fałszywą tożsamość, to nie masz dla narcyza żadnego zastosowania. Jesteś wtedy nieprzydatny. Wtedy jesteś dla narcyza bezużyteczny. Wtedy nie masz dla niego żadnej wartości. Masz wartość tylko wtedy, kiedy robisz dokładnie to, co do ciebie należy. Kiedy robisz to dokładnie wtedy, kiedy chce tego narcyz. Zawsze musi być po jego myśli. Musi być to zrobione w taki sposób, w jaki on uważa za słuszne. W przeciwnym razie jesteś dla narcyza bezużyteczny i bezwartościowy. Wtedy narcyz postrzega cię jako odpad, jako przedmiot, który powinien trafić do śmieci. Dlatego narcyz będzie traktować cię z pogardą. Uważa, że nie zasługujesz na jego uwagę. Nie masz dla niego znaczenia, nie obchodzisz go, nie potrzebuje cię za wyjątkiem sytuacji, kiedy wierzysz w jego idealny wizerunek, kiedy akceptujesz jego fałszywą tożsamość, którą stara się prezentować, stara się odgrywać. Nawet wtedy musi to być na jego warunkach, na jego zasadach. Musi rozgrywać się to tak, jak narcyz widzi to w swoim umyśle.
Musi to być dokładnie w tej chwili, kiedy akurat cię potrzebuje. Narcyz cię potrzebuje. Gdyby cię nie potrzebował, to nie wybrałby cię na swój cel. Lecz ponieważ cię potrzebuje, to nie oznacza, że zawsze rozpoznaje twoją wartość. Czasami ją rozpoznaje, a czasami nie. Wszystko zależy od potrzeb narcyza. Wszystko zależy od jego uczuć. Musisz pamiętać o tym, że uczucia narcyza, że jego potrzeby mogą się zmienić w jednej chwili, z minuty na minutę. Może potrzebować różnych rzeczy w różnych sytuacjach. Niektóre z nich mogą być ze sobą sprzeczne. Dlatego zwykle narcyz ma wiele źródeł zasilania. Segreguje źródła zasilania, ponieważ jest wysoce nieprawdopodobne, że jedno źródło będzie w stanie spełnić wszystkie jego potrzeby, wszystkie pragnienia narcyza. Narcyz chce tak wiele, że nie może zostać to zrealizowane, nie może zostać to spełnione. Dlatego zawsze jest nieszczęśliwy. Nigdy nie jest usatysfakcjonowany. Tak więc naprawdę tracisz swój czas, oferując narcyzowi coś, co jest pomocne. Tracisz swój czas, oferując narcyzowi coś, co jest wartościowe. Narcyz nie będzie w stanie tego docenić, nie będzie w stanie tego zrozumieć, przynajmniej nie przez dłuższy okres czasu. Nie będzie to trwałe. Narcyz się znudzi, a następnie będzie chciał czegoś innego. Będzie poszukiwał lepszego układu, nowej zabawki. Będzie poszukiwał bardziej zielonej trawy w innym miejscu. Postępuje tak, ponieważ narcyz jest przekonany, że zawsze będzie coś lepszego za rogiem, gdzieś tam, w innym miejscu. Zawsze będzie ktoś, kto jest bardziej podatny na manipulacje, kto jest bardziej naiwny, ktoś, kto będzie robił dokładnie to, czego chce narcyz.
To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Gdy już pokazałeś narcyzowi, że jesteś człowiekiem i masz wady, gdy już pokazałeś narcyzowi, że popełniasz błędy jak wszyscy inni, to wtedy narcyz nigdy nie będzie postrzegał cię już w ten sposób, tak jak dawniej. Wtedy narcyz będzie poszukiwał kogoś innego. Kogoś, kogo może idealizować. Oznacza to, że na tym etapie nic, co zrobisz, nic, co będziesz robić, nie będzie już wystarczające, nie będzie już dobre. Nawet jeśli uda ci się osiągnąć dokładnie to, czego narcyz zawsze od ciebie oczekiwał, zawsze od ciebie żądał, wtedy na tym etapie będzie już na to za późno. Gdy narcyz wybrał cię na swój cel na początku, to rozpoznawał twoją wartość. Mógł kazać ci czekać przez pewien okres czasu, lecz tak naprawdę się za tobą uganiał. Stosował bombardowanie miłością, ponieważ oczekiwał czegoś w zamian. Narcyz już wiedział, że masz coś takiego, co będzie dla niego korzystne. Tak więc narcyz rozpoznawał twoją wartość, po prostu na ciebie nie zasługiwał. Uganiał się za tobą, oczekiwał twojego wsparcia, chciał twoich przysług, uwagi, pieniędzy. Chciał wzbudzić u ciebie zainteresowanie. Chciał ci się spodobać. Wiedział, że jesteś wartościowy. Gdy narcyz już cię zdobył, to wtedy mógł czerpać korzyści, zasoby, które pojawiły się w pakiecie wraz z tobą. Narcyz jest złodziejem, sekretnie cię okrada. Ponieważ narcyz tylko udaje, że chce czegoś znaczącego, udaje, że chce być z tobą połączony. Narcyz chce cię wykorzystać. Chce cię pozbawić twoich cech, twojej wartości. Chce zabrać ci wszystko to, co może mu się jakoś przydać. Chce zabrać ci wszystko to, co może być dla niego korzystne. Dlatego narcyz tobą manipuluje. Dlatego cię okłamuje.
To jedyny sposób, w jaki może cokolwiek od ciebie dostać. Jest niegodny. Nie zasługuje na to. Narcyz nie ma niczego do zaoferowania prócz iluzji. Narcyz nie zasługuje na to, co posiadasz. Zachowuje się w sposób arogancki. Jest roszczeniowy. Uważa, że wszystko mu się należy, że ma do wszystkiego prawo. Narcyz myśli, że powinien mieć wszystko to, co zechce. Tak uzasadnia sobie to, że pozyskuje wiele rzeczy od ciebie. Narcyz widzi to tak, że może stosować podstęp, że może cię oszukać. Narcyz widzi to tak, że może cię pozbawić tego, co posiadasz. Dokładnie tak też postąpi. Narcyz na nic z tego nie zasługuje. W głębi doskonale o tym wie. Jest bardzo niepewny. Dlatego właśnie jest taki arogancki, jest taki roszczeniowy. To tylko na pokaz, to jego maska, to jedna strona medalu, to rola aktorska, zewnętrzny wygląd, który ma mu rekompensować jego niskie poczucie własnej wartości, jego braki. Dlatego, kiedy wszystko zostało już powiedziane, to ty będziesz tym, który się zastanawia, czy narcyz kiedykolwiek cię doceniał lub czy kiedykolwiek zastanawiał się nad tym, co dla niego zrobiłeś, ile dla niego zrobiłeś. Oczywiście tak jest, lecz narcyz nie myśli o miłości. Nie skupia się nad tym od strony romantycznej. Narcyz myśli, że poprawił swój stan, swoją sytuację podczas gdy był z tobą. Oddziela twoje cechy, twoje zasoby od tego, kim jesteś, od ciebie. Narcyz nie widzi tego jako części ciebie. Narcyz myśli tylko o tym, co zyskał od ciebie. To nie ma nic wspólnego z wartością. To nie ma nic wspólnego z miłością. W szczególności, gdy już dostał to, czego od ciebie chciał. Postrzega to tak, jakby spędził dobrze czas, jakby to było zdarzenie zamiast połączenia czy poznania kogoś. Dlatego narcyzowi jest tak łatwo cię opuścić. Jest mu tak łatwo cię zostawić, ponieważ nie ma to nic wspólnego z uczuciami.
Nie znaczyłeś nic dla narcyza, ponieważ cię okradał. Widział to tak, jakby wygrał w tej sytuacji. Wygrał, będąc z kimś, kto jest bardziej atrakcyjny, kto odnosi większe sukcesy, czy jest bardziej bogaty. Narcyz udawał, że jest z tobą w związku. Udawał, że jest z tobą w małżeństwie. Nie myśli o tobie. Po prostu brakuje mu korzyści. W szczególności, gdy w kolejnej relacji jest mu gorzej. Wtedy narcyz zacznie tęsknić za tym, co miał z tobą. Lecz nie będzie tęsknił za tobą. Narcyz jest niezdolny do tego, by doświadczać miłości. Jest niezdolny do tego, by rozpoznać prawdziwą wartość danej osoby. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie był z tobą, by cokolwiek budować. Narcyz był z tobą tylko po to, by ci coś zabierać, by od ciebie brać, zagarniać jak najwięcej się da, ile tylko może. Możesz być najbardziej wartościową osobą na świecie, lecz jaka to różnica, gdy ktoś, gdy narcyz nie może nawet tego zauważyć. Narcyz nie może tego zauważyć. Wtedy możesz równie dobrze nie mieć żadnej wartości. Możesz nie mieć żadnej wartości, gdy oddajesz się komuś, kto cię nie ceni. To, co masz, jest jednak wartościowe. Oddajesz swój czas, swoją empatię, swoją energię, swoją miłość, zrozumienie i współczucie. Oddajesz siebie. Większość ludzi nie chce dawać tych rzeczy, tych wartości. Nie robią tego szczerze. To, co masz, jest bardzo wyjątkowe, unikalne, lecz to nie oznacza niczego dla ludzi, którzy tego nie cenią, którzy tego nie widzą. To tak, jakbyś wrzucił te wartości, te cechy do śmietnika. Dlatego musisz szanować te cechy, te wartości, to, co posiadasz. Musisz dawać to jedynie ludziom, którzy naprawdę są w stanie rozpoznać tego wartość. Są w stanie to docenić i odwzajemnić. Narcyz może traktować to, co masz do zaoferowania, jako coś bezwartościowego, lecz to nie oznacza, że jest to bez wartości.
Przyjmijmy, że dana osoba może widzieć sto złotych na ziemi i może nie myśleć, może nie wiedzieć, że to sto złotych. Niezależnie od tego, czy to wie, czy nie, to nadal w dalszym ciągu sto złotych. Tak więc to jest strata tej osoby. To oznacza, że dana osoba nie dostanie całej wartości, jaką mogłaby mieć. A to czyni narcyza głupcem. To nie wpływa wcale na sto złotych. To tylko oznacza, że narcyz przecenił, nie zauważył stu złotych. Uznał, że jest mniej wartościowe, mniej ważne niż jest w rzeczywistości. Taka sama sytuacja ma miejsce, kiedy mamy do czynienia z narcyzem. Wszystko, co będzie robić, to niszczyć twoje dobre cechy. Będzie do tego dążył z wielką determinacją, z wielkim zapałem. Będzie chciał zaatakować. Będzie chciał doprowadzić do tego, byś poczuł się bezwartościowy, pomimo tego, że to tak naprawdę nie ujawnia niczego na temat twojej wartości. To oznacza, że narcyzowi nie udało się rozpoznać twojej wartości. Tak więc musisz przestać się poświęcać dla kogoś. Musisz przestać oddawać się komuś, kto nie może rozpoznać wartości tego, co ktoś mu daje, co ktoś mu oferuje. Narcyz nie jest w stanie tego rozpoznać. Nigdy tego nie doceni. A to oznacza, że nie jest wart twojego czasu. Nie zasługuje na ciebie. Nie jest wart twoich starań i twojej energii. Nie jest wart twojej inwestycji. Nie dostaniesz z tej inwestycji żadnego zwrotu, żadnego zysku. Nie dostaniesz niczego w zamian, niczego porówno. Dlatego powinieneś zdecydować, że nie będziesz już niczego więcej dawać narcyzowi. To tak, jakbyś komuś pożyczał pieniądze, tak jakbyś pożyczał je komuś, kto nigdy ci nie oddaje. Możesz myśleć, że będzie czuł się źle, gdy nie dasz mu tego, czego chce, lecz najprawdopodobniej poczujesz się gorzej, gdy dasz mu to, czego chce, gdy tak naprawdę nie chcesz, nie do końca chcesz mu to dawać, a jednak nie otrzymasz zwrotu. Narcyz tego nie docenia, lecz w dalszym ciągu pyta o więcej, żąda więcej. To będzie to samo doświadczenie, kiedy dajesz mu więcej swojego czasu.
Kiedy dajesz mu więcej miłości, więcej energii. Jeśli chcesz, żeby ktoś to doceniał, to musisz rozpoznawać, komu to dajesz. Nie wszystko jest dla każdego. Musisz mieć coś wartościowego, by rozpoznać coś wartościowego. Nie każdy rozpozna to, co masz do zaoferowania, ponieważ być może taka osoba nie może ci zaoferować niczego wartościowego. Tak więc nie może rozpoznać wartości w tobie. Dlatego musisz być rozsądny, musisz dokonywać właściwej oceny, ponieważ jeśli cokolwiek wartościowego dasz narcyzowi, to będzie to stracone, będzie to zmarnowane. Zamiast oczekiwać, że narcyz będzie to doceniał, sam musisz to doceniać i musisz też przestać dawać to komuś, kto nie może rozpoznać tego, co wartościowe. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Zostawiając polubienia i komentarze, wysyłasz wiadomość, że to, co robię, ma sens i jest potrzebne. Przyczyniasz się do rozwoju kanału i wspierasz naszą społeczność. Zachęcam do komentowania. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Jeśli nagranie jest dla Ciebie pomocne, a nie masz w zwyczaju komentować, to zostaw proszę emotikona, serce lub coś podobnego. Dziękuję. Kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, wysyłając darowiznę, skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.